Siema, siema, witam się z wami w kolejnym vlogu. Jutro mam umówionego fryzjera. Wiecie co, dawno nie byłam u fryzjera. Skłoniło mnie do tego tak, przede wszystkim fakt, że pamiętacie, ja ostatnio przyciemniałam włosy. Nie wiem, czy pamiętacie. Do takiego mniej więcej jak naturalny, może lekko ciemniejszy, bo on i tak się wypłukiwał. No a wcześniej miałam jeszcze rozjaśniane, no głównie to już zostały końcówki rozjaśnione. I ten kolor rzeczywiście szybko się wypłukał i one już tak przebijały i teraz są takie, zależy od światła, czasem blond, czasem ciemne. Plus przody mam bardziej blond, jak widzicie, to mi się nie podoba za bardzo, więc chcę to zmienić. Chcę zrobić jednolite, ale teraz te włosy nie wyglądają najgorzej, bo użyłam fajnej maski, swoją drogą pokażę Wam, jaka mogę Wam polecić. I bardzo ładnie ona też pachnie. Ale byłam ostatnio na wyjeździe na Dżerbie i tam kąpałam się codziennie w słonej wodzie, w basenie, rozczesywałam te włosy, rwałam je po prostu rozczesując. Tragedia, no nie chciałam, robiłam to wszystko na odżywkę, starałam się być delikatna, związywałam je do kąpieli, ale nie, one po prostu, słuchajcie, takie kołtuny, taka suchość od tej wody, że ja przyjechałam i miałam połowę włosów, dosłownie, no teraz już troszeczkę one odżyły, bo tutaj jakąś wcierkę zastosowałam, coś, odżywkę, ale no ogólnie była masakra. I one dalej nie są w dobrym stanie, w sensie są, wiecie co, pourywane na różnych kawałkach. Ja nie miałam takiego problemu wcześniej z włosami, więc idę do tego fryzjera, przede wszystkim właśnie kolor. Myślałam, że nawet sama zrobić ten kolor, może następnym razem zrobię, to będzie dzicz, ale też wiecie, wydawać co chwilę kasę na fryzjera, przesada, ale chcę też je podciąć. Nie jakoś bardzo, bo nie chciałabym jakoś bardzo schodzić z długości, ale te końcówki już też wymagają, jak widzicie. Plus ja sobie sama nie podetnę ładnie przodów, no nie, żeby one się tak jakoś ładnie tutaj układały, tak dosyć lekko i zwiewnie. Więc to czeka mnie jutro, fryzjer. Jutro w ogóle są też moje urodziny. Wy na pewno zobaczycie z opóźnieniem tego vloga, bo ja jeszcze mam niezmontowanego poprzedniego, bo ja po prostu, słuchajcie, nie mam na nic czasu. Te urodziny wolałabym mieć w weekend. No po prostu wypadły mi tak, że mi nie pasują za bardzo. Ja już mam taki moment, że się tak nie jaram urodzinami. To już jest ten wiek. To już nie... Znaczy po pierwsze nie chcę już być jakoś bardzo starsza, bo tak do dwudziestu sześciu myślę, że będzie to dla mnie akceptowalny wiek, później będę już załamana. Ale też chciałabym fajnie spędzić ten czas, a to jest dzień roboczy, ja mam, wiecie, kupę rzeczy na głowie i wiem, że tak fajnie go nie wykorzystam, jakbym chciała. W ogóle zrobię Wam mini haul, bo wczoraj przejazdem byłam w galerii i kupiłam sobie, no co prawda w sumie tylko dwie rzeczy. Gdzie by Was tu położyć? Tu nie spadniecie? O! Dobra, stoicie tak na włosku. Pierwsza rzecz to są takie spódnice, spodnie z Bershki. No nie jestem tego przekonana. Ogólnie chciałam jakiś dół, wiecie, kupić jakiś dół, który będzie neutralny, właśnie najlepiej czarny, no ewentualnie myślałam o białym, ale czarny chyba jeszcze bardziej uniwersalny będzie, plus przy okresie nie będzie problemu. Co prawda ja z tym okresem też mam teraz takie jazdy, chodzę po lekarzach, bo uff, te ginekologiczne rzeczy, mam wrażenie, często są z tym problemy, a to się tak ciężko bada, jest tyle badań do zrobienia. W każdym razie coś takiego, takie właśnie, żeby były lekkie, zwiewne. No i była promocja na, ze stówy na siedemdziesiąt złotych. I jeszcze kupiłam sobie taki zestaw bardziej elegancki w T K Maxie. Właśnie chciałam taką kamizelkową górę, ogólnie w ogóle samą kamizelkę, a że się trafił zestaw, no to spoko, to zestaw będzie nawet jeszcze lepszy, A można w sumie też osobno nosić, wiadomo. I długie po prostu spodnie do tego. Szczerze, nie przymierzałam tego jeszcze w całości, bo widzicie, to jest tak głupio związane, że ja tego nie mogłam normalnie przymierzyć. I nie chce mi się tego przymierzać. I od wczoraj odwlekam przymierzenie tego. Za sto siedemdziesiąt złotych dwie rzeczy. Myślę, że spoko cena. I jeszcze dzisiaj przyszła do mnie paczka. To są klapki. Zaraz Wam pokażę. Mm, kusiły mnie, wiadomo, easy, no ale jeszcze nie zgłupiałam, żeby wydawać na klapki tyle pieniędzy, więc wzięłam inne z Adidasa. Jedyne, czego się obawiam, to fakt, że mogą być złe rozmiarowo bądź za szerokie. To jest chyba beżowy, ale one będą fajne, wygodne, nie będą obcierały na pewno i takie uniwersalne, wiecie o co chodzi, takie mi się przydadzą. Słuchajcie, chyba są za małe. Co prawda przymierzam teraz ze skarpetką, no ale to nie ma znaczenia. A ja jak zwrócę, to będę stratna o wysyłkę. Ja ogólnie w klapkach zawsze mam trzydzieści osiem. Jakieś takie buty nie zakryte to biorę zawsze trzydzieści osiem, szpilki to w ogóle trzydzieści siedem, a takie sportowe to biorę trzydzieści tam osiem i pół, trzydzieści dziewięć ewentualnie. W tym momencie one są tak na styk. Nie, nie może być ten rozmiar. Jednak one też jakoś bardzo tanie nie były, bo one kosztowały ponad dwie stówy. Ale znowu się boję, że większy będzie za duży. Nie wiem. Kurczę, nagrywam jakoś mega dziwny kadr, sorry za to, ale nie chcę tutaj za bardzo w trakcie jazdy tego ruszać. Chciałam Wam powiedzieć, że jadę właśnie do fryzjera. Specjalnie włączyłam klimę, żeby jako tako było mnie słychać, a nie otwarte szyby, więc moje zatoki mogą ucierpieć. O dziwo nie jestem spóźniona, będę nawet przed czasem. Dzisiaj mam urodziny i moje takie przemyślenia są takie, ej, ta kierownica jest tu zdarta, a nie brudna. Nie podoba mi się to. Moje przemyślenia są takie, że szczerze wolałabym tych urodzin dzisiaj nie mieć. To nie jest tak, że jakoś źle spędzam ten dzień czy coś, tylko jakoś mi się zmieniło myślenie pod tym względem, że mam wrażenie, że robię ludziom kłopot. Że na przykład dzisiaj była u mnie rano moja przyjaciółka, no to było takie słodkie, ja myślałam, że ona jest za granicą, bo ona była za granicą, ona mi nie powiedziała, że wróciła. I ona do mnie wbija do domu rano, rozumiecie? Z kwiatkami, z prezentem, z życzeniami. To było takie słodkie i takie kochane. No ale rozumiecie, ja, to jest dla mnie bardzo miłe, ale to nie jest czegoś, czego ja oczekuję. I mam wrażenie, że ludziom zmieniam plany i tak dalej. Wiem, to jest słabe może myślenie, ale jakoś ostatnio tak mam. Przejechałam fryzjera, prze-, w sensie przejechałam przez ulicę. Pojechałam do centrum. Dobra, słuchajcie, muszę włączyć nawigację. W każdym razie, nie, nie, muszę wykręcić, zakręcić tu muszę. Co jest? Nie, no co ja zrobiłam? Zagadałam się z wami. Dobrze, że miałam ten zapas czasu. Już go nie mam jak coś. Uff, dobrze, że tu można zawracać, chociaż nie zawsze mnie to interesuje, czy można, czy nie. Więc z tymi urodzinami, no mówię, no dalej jest to fajne, że to jest taki wasz dzień. Jakoś tak się zawsze wtedy lepiej czujemy, raczej, raczej jeszcze. O nie, teraz mi prześwietla. Ale ja nie wiem, no nie chciałabym, żeby na przykład ludzie robili coś, bo uważają, że powinni. Wiecie, co chodzi w ten dzień dla mnie. Dla mnie to jest spoko, że to jest taki dzień na przemyślenie sobie tego wieku, tego życia. <laughs> Chociaż nie lubię myśleć o takich rzeczach, no ale to jest taki dzień na to w sumie. Ej, widziałam właśnie, jak radar zrobił zdjęcie i mam nadzieję, że to motorowi, który jechał obok mnie, a nie mi. Będę też na tym zdjęciu. Już nie jest tak ekscytujący dzień. Ja też yy, ostatnio nie, jakoś nie potrafię przyjmować prezentów, w sensie lubię, cieszy mnie to oczywiście, Ale ja nie chcę tym ludziom sprawiać problemu. Nie chcę, żeby oni musieli się zastanawiać, co mi dać. I w ogóle, i naprawdę ja, ja czasami gdzieś idę i wiem, że to są na przykład okolice moich urodzin i mam nadzieję, że ta osoba nie ma dla mnie prezentu, bo ja strasznie nie chcę, żeby ona czuła, że musi mi go dać. To jest, to jest jakieś dziwne myślenie, a ja naprawdę bardzo lubię dawać prezenty, więc to jest trochę egoistyczne z mojej strony. Ja bardzo lubię dawać prezenty, a mniej je lubię przyjmować. W sensie, wiadomo, lubię prezenty, cieszę się z tych rzeczy, tak szczerze się z nich cieszę, ale nie cieszę się z tego faktu, że ktoś, wiecie, no ma ten problem na głowie. Siedzę w aucie i nie mogę wyjść, bo cały czas tu przejeżdżają samochody. Nie wiem, teraz jak wyjdę, to kolejny jedzie. A zaraz się spóźnię do fryzjera. Zaraz wyjdę drugą stroną. Ale to trochę siara. Ale dobra, po tym. Mój moment. Czy wy mnie poznajecie? Ale mam ciemne włosy. Słuchajcie, nie no, ale jestem zadowolona, bo ja wcześniej miałam dokładnie takie same i one po tygodniu to już były takie, no ciemny brąz, bo teraz też wpadają, zależy, czekajcie, zależy w sumie od światła, tak mi się wydaje. Czasami się wydają bardzo ciemne, takie wręcz czarne, a czasami właśnie takie brązowe, ale bardzo lubię ten kolor. Ja mam też końcówki jaśniejsze, więc one są u nasady trochę ciemniejsze, ale się wypłukują. Ja też często myję włosy, więc to nie jest trwałe, plus słońce je dodatkowo rozjaśnia. No i pani mi podcięła jeszcze, więc zobaczcie, jakie są zdrowe końcówki. To jest też mega uczucie. Czekajcie, muszę patrzeć, żeby mi rower nie pieprznął. No ogólnie fajnie i to zajęło godzinę, rozumiecie? Godzinę. Dawno nie siedziałam tak krótko u fryzjera. Dajcie znać, co sądzicie. Czy wolicie mnie w jasnych czy ciemnych włosach? Zobaczcie, ja sobie siedziałam na łóżku, a ta przyszła i się zaczęła do mnie tulić. Tak, ona przychodzi, czasem się po prostu kładzie. Kurde, zaraz mi się cycek odsłoni. Żulinka, zobacz, co mi się stało z bluzką. No już nie denerwuj się. O! Ona wystarczy, że po prostu podejdzie i się tak przytula nagle. To jest słodkie, ona tak potrzebuje tego kontaktu. Widać, że jest jej gorąco, ale i tak, i tak musi się utulić. To jest śmieszne, bo ten pies w ogóle nie wygląda na takiego kanapowego. Czasem sobie lubi poszczekać, czasem sobie yy, lubi zaznać takich dzikich klimatów, a czasem widzicie, poprzytulać się. No. O dziwo nie śmierdzi i nie jest jakaś brudna, więc approved.